Dzień dobry. W końcu Michalina się doprosiła mnie, żeby coś zrobić z hosty, żeby nagrać filmik o hoście funki. I zobaczcie, tu mamy taki egzemplarz, bardzo stary, bardzo szeroki i bardzo rozrośnięty. I jak widać po liściach, że już korzeń zabiera wszystkie składniki pokarmowe, a liście powoli giną. Dzisiaj było już 4 stopnie tylko ciepła, tylko patrzeć, jak przyjdzie przymrozek i te wszystkie liście zmarzną, czyli najlepszy czas, żeby wykopać, podzielić przy okazji, zrobić młode, wtedy te liście nie będą tak małe, tylko jak ją odmłodzimy przez podział, to te liście znowu odzyskają swój właściwy kolor i właściwą wielkość. I nie ma co więcej rozmawiać, tak Michalina? Tylko brać się do roboty. Tu mam taki jeden człon, prawie osobno, który mogę od razu wykopać i będzie sam ładnym krzewem.
I od razu ucinasz po prostu docelowe sadzonki, tak?
Tak. I tu mam jedną z nich. Tak?
Nie trzeba wykopywać całej, tak jak rośnie.
Jeżeli ona jest mniejsza i damy radę całą, to możemy całą wykopać. Wszystko zależy od naszej kondycji. Ja się patrzę, jak ona jest zbudowana i gdzie ją można łatwo podzielić. Tak, żeby te sadzonki nie były zbyt małe. O, i z całymi takimi bryłkami. Oczywiście nie zapomnijcie wcześniej podlać obficie krzewu bylinki. O, tu mamy też taki fajny, samodzielny krzaczek. Oczywiście jesteśmy w ogródku mojej mamy. A wiecie dlaczego?
Bo tu jest mnóstwo host.
Mnóstwo host i u kogoś to się lepiej robi. Lepiej się dzieli i nie szkoda. Mama co prawda krąży wokół, tak, pilnuje, ale my śmiało sobie wykopujemy.
I najlepiej to robić właśnie jesienią, tak?
Właśnie jesienią, bo teraz widać, te listki już się wycofują, możemy je obciąć, możemy je tak posadzić, żeby wiadomo było gdzie. A wiosną trudno tą hostę znaleźć. Nie? Nawet miałem takiego jednego pana, któremu moja siostra dała hosty, z 10 sztuk, takie piękne, o dużych liściach. I przyjechał do niej ten pan w styczniu i powiedział, że ktoś mu ukradł wszystkie te hosty, bo nie ma ani jednej.
Siostra pojechała, patrzy, hosty są. Po prostu tylko zginęły liście. Dobrze, Michalina, teraz co? Patrzymy, patrzymy. Tu jest ładny, osobny kawałek. To trzeba...
Liliowce wszystko tam wykopać.
O, liliowce też mam zgodę, żeby wykopać. Dobrze, wykopiemy je wszystkie.
Wszystko wykopać, bo żeby tam nie było fałszywych.
O! Widzicie, jak się młody mężczyzna w ogródku pojawi, to po prostu
Zaraz je wykorzystamy.
ja tego nie powiedziałem. Ale tak jest właśnie. I my mężczyźni to po prostu lubimy. Jak kobieta udaje, że jest słaba, bezradna. Tak my od tego jesteśmy, żeby jej pomóc. O! I mamy wszystko. Zobaczcie, z 10 sztuk będzie tej hosty. Tak, na pewno do jakiejś sąsiadki zostawisz ze dwa. Co? <laughs> Tak. Mamy gdzie sadzić. Liliowiec to sam. Słuchajcie. Od razu on się rozrósł w ten sposób, że ma dwa kawałki. Oczywiście, jak tu mamy, jest kamień. Na wszelki wypadek. I mamy z jednej bryły, już ładnie oddzieliłem, że będą dwa krzaczki. Ten rośnie już w fundamencie od ogrodzenia. To jest taka roślina, że sobie poradzi wszędzie. No dobrze. O. I mamy już ukopane. Przy okazji i liliowce mają piękny korzonek spichrzowy. Tą część nadziemną, żeby tego korzenia nie osłabiać. Ucinamy ślicznie i już mamy dwa młode liliowce.
To na razie dziękujemy. Idziemy, wybieramy miejsce docelowe. Znaleźliśmy już miejsce docelowe, a takim miejscem jest teren. Rośnie jesion, rośnie dąb, rośnie hortensja, rosną inne krzewy. Słońca 2-3 godziny bezpośredniego przez cały dzień. A to dlatego, że hosty to rośliny ozdobne z liści i mają żółte, białe przebarwienia i jeszcze wiele, wiele innych. I te właśnie części przebarwione, te części ozdobne są z tego względu troszeczkę bardziej wrażliwe na światło. Te hosty będą rosły na pełnym słońcu, ale będą krócej ładne. Jeszcze nie minie pół sezonu, a już będą nam zmieniały kolor w zależności od tego, jakie mamy lato. W takich miejscach, jak pokazuję, w połowie zacienionych, ta hosta będzie wyglądała do samej jesieni super, o ile jej trochę damy wody i nawozu. I tak jak pod każdą roślinkę potrzebny jest dołek. Oczywiście szpadelek na brzytew, tak żeby się nie narobić, żeby szpadel sama robiła. I robimy dołek. 2 razy szerszy niż bryłka. Tak, tu mamy uszykowany kompościk z tego wszystkiego, co żeśmy wyrzucili z ogródka. Po 3 latach powstała taka fajna ziemia z robaszkami, z bakteriami, z grzybkami. I troszeczkę dajemy na dno. Tak. I jeszcze teraz troszeczkę wokół i trochę tej ziemi, którą żeśmy wykopali. I jeszcze trochę kompostu. Tak, i jeszcze troszeczkę tej ziemi. I co? Teraz leciutko to przygniatamy. Pod samą hostą zostawiamy taki dołeczek, żeby było gdzie podlewać przez pierwsze tygodnie. Zaznaczam, że jest końcówka września. I co jeszcze, Michalina?
Zostało nam
Podlanie.
podlanie i możemy teraz te liście po prostu obciąć.
Obcięcie liści.
Tak, i wykorzystać na kompost. Część tych ogonków zostawiamy, żeby jeszcze asymilowało i żeby było widać, gdzie żeśmy to przesadzenie zrobili, żeby jutro żeby tego po prostu nie powtarzać, albo nie wykopać, albo czegoś nowego nie posadzić na to miejsce.
Nie powtarzać.
Tak, i teraz słuchajcie, najważniejsza rzecz, ale ja już się do tego nie biorę. Ja nie mam odpowiednich kwalifikacji. Jest tu osoba w tym ogrodzie, która jak podleje, to i kamień urośnie. I prosimy panią specjalistkę ze specjalnym narzędziem o podlanie. O, zobaczcie, jak to idzie zgrabnie i ta woda ładnie w tym dołku stoi, który zrobiłem. I po prostu teraz już nie ma siły. Pani mama podlała. Pani mama podlała zieloną konewką i po prostu to musi rosnąć i to będzie rosło. Do zobaczenia.